Radio Kaszëbë.
W Gdańsku słychać nas na 92,3 oraz 106,1 FM. Słuchaj nas również online na radiokaszebe.pl.
Kontynuujemy nasze rozmowy o zdrowych nawykach, czystym powietrzu i wszystkim, co jest eko. Dziś w studiu Szymon Gajda, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, panie prezesie. Pytanie na początek a propos kotleta schabowego. Ulubione danie czy też nie?
Ostatnio się zastanawiam. Moja żona zrobiła bardzo dobrą cukinię i chyba się przerzucę na cukinię.
Mhm.
Zamiast schabowego?
Nie zamiast, obok.
Aha. <laughs> Czyli na pierwsze danie cukinia, na drugie schabowe. No dobra.
Tak jest.
Schabowy jako dodatek do cukinii.
A jak ten schabowy, to tak najbardziej w okrasie czego? Suróweczka jaka?
Z kiszonej kapusty z cebulką.
Okej. I ziemniaczki? Czy makaron?
Z wody. Nie, koniecznie.
No wie pan, że z makaronem można, nie?
Nie, nie, zdecydowanie ziemniaczki z wody.
Nie? No dobrze.
No to już wiemy. No naszym gościem był <laughs> Szymon Gajda, prezes.
Ekologicznie, nie? Ekologicznie to się zrobi eko jak najbardziej.
Ale tak, ale teraz o oczyszczaniu będzie, bo oczyszczanie ścieków to ważny temat. Czy tak jest traktowany przez nas?
Bardzo ważny, dlatego że każde odpady, które trafiają do oczyszczalni ścieków, są niebezpieczne dla środowiska. Niestety, zwłaszcza w naszym województwie, w którym, przypominam, mamy najwięcej jezior w Polsce, a oprócz tego jesteśmy województwem przybrzeżnym. Wszystko to, co trafi do naszych rzek, też dość szybko znajduje się w wodzie, w związku z powyższym w morzu. W związku z powyższym ograniczanie tego wkładu energetycznego, bo to, co trafia do wody, jest też wkładem energetycznym. Dzięki temu rozrasta się fitoplankton i niestety dochodzi do eutrofizacji. Zwłaszcza niebezpieczna dla nas tutaj na wybrzeżu jest ta przybrzeżna eutrofizacja Morza Bałtyckiego. Ona najczęściej występuje tak naprawdę. No, powoduje poważne komplikacje, zwłaszcza widzimy to latem, kiedy morze zaczyna kwitnąć, mamy kłopoty, zaczynamy mieć problem też z branżą turystyczną. Ale to nie tylko chodzi o ruch turystyczny, tu chodzi tak naprawdę o odkładanie się w środowisku związków azotu, związków fosforu, które później niestety dość długo się w nim utrzymują i powodują rozliczne szkody. No, mieliśmy przykład Odry, na której doszło do katastrofy ekologicznej. Oczywiście ciężko porównywać tą sytuację do takiego zanieczyszczenia środowiska, które wynika po prostu z tego, że trafiają do niego nasze ścieki komunalne albo to, co z tych ścieków zostaje, ale to jest problem tak naprawdę ogromny. No i będzie ten problem narastał, bo poziom wód gruntowych w wielu miejscach opada. Mamy lokalne susze. Zmienia się klimat, on się ociepla. Już w niektórych rejonach Polski widzimy, że susza trwa nie jeden sezon, ale czasami kilka sezonów. W Czechach już od dobrych prawie 10 lat mamy do czynienia z tym zjawiskiem.
I to niestety powoduje, że skoro zmniejsza nam się ilość wody, to stężenie tych substancji siłą rzeczy rośnie i jest bardziej niebezpieczna i dla nas, i dla środowiska. Więc o oczyszczanie ścieków musimy zadbać szczególnie, bo to jest w naszym żywotnym interesie, żeby mieć dobrą jakość wód gruntowych, dobrą jakość jezior, dobrą jakość rzek, bo to też przekłada się potem na nasze morskie wybrzeże wszystko.
Mówi pan o tym, żeby zadbać o to. A co zrobić z tymi, którzy, mówię tutaj o fabrykach, o przedsiębiorstwach, którzy specjalnie te ścieki spuszczają, że tak powiem brzydko, do wód, do jezior, do rzek. Bo to słyszymy nieraz, media podają, a znaleziono tutaj takie i takie rzeczy, takie i takie, no i to wynika, że to może być przedsiębiorstwo, to może być firma, która te ścieki spuszczała.
Tak. Tak.
Dlaczego to robią tak świadomie?
No, niewątpliwie, jeżeli ktoś robi to świadomie, to popełnia przestępstwo i powinien za to ponieść konsekwencje karne tak naprawdę. No, można sobie wyobrazić, no, oszczędza w ten sposób oszczędza, w ten sposób, tak, w ten sposób przedsiębiorcy mogą oszczędzać, chociaż to jest oszczędzanie, które ma bardzo krótkie nóżki, bo to się w końcu zemści na tym przedsiębiorcy tak naprawdę.
No to tak, to naturalna droga, żeby ponieść konsekwencje. Tylko dlaczego to robią? Jest na to wytłumaczenie oszczędności. Mhm.
To jest myślenie krótkofalowe. W ogóle brak właściwej gospodarki odpadami w każdej skali jest myśleniem po prostu krótkofalowym. Natomiast faktycznie ten problem się zdarza. Potrzebujemy na pewno lepszego systemu monitoringu. O tym mówi się już od lat. To nie jest wcale takie proste, bo monitoring wód taki, który będzie skuteczny, czyli będzie właśnie na przykład prowadził do wydawania wyroków skazujących wobec tych, którzy zanieczyszczają. Tak, dzisiaj mamy taką zasadę powszechną na całym świecie: zanieczyszczający płaci. To jest bardzo dobra zasada. Problem jest tylko taki, że czasami bardzo trudno jest ustalić tego zanieczyszczającego. A jeszcze trudniej skazać tego zanieczyszczającego, bo trzeba mieć konkretne, bardzo mocne dowody. Trzeba mieć badania, które są certyfikowane. No i teraz mamy w zasadzie dwie odsłony tego problemu. Pierwsza jest taka, że pierwsza to jest pozyskanie tego materiału dowodowego w sprawie, który jest niezbędny, a druga to jest monitorowanie, czyli tak naprawdę system ostrzegania, że coś się dzieje niepokojącego w danym zbiorniku wodnym, czy to rzeka, czy to jezioro, czy też zbiornik morski.
No właśnie, ja chciałam zapytać, bo najczęściej jest tak, że później czy w telewizji, czy w mediach widzimy fabryka, producent wyrzucił beczki, czy też wypuścił jakieś zanieczyszczenia do zbiornika. A co jest w przypadku kontroli? Bo to już jakby jest po fakcie. Woda jest zanieczyszczona, on dostanie karę i tak dalej. Ale czy są jakieś kontrole, które sprawdzają, w jaki sposób przedsiębiorca, czy też fabryka takich nieczystości się pozbywa?
No i czy wy jako WFOŚ macie na to wgląd, do wglądu?
Są. Nie, nie. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska zajmuje się finansowaniem, nie zajmuje się tą sferą administracyjną. Tutaj należałoby porozmawiać z dyrektorem WIOŚ-u, czyli Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska, Wojewódzkim Inspektorem Ochrony Środowiska. To jest instytucja, która rzeczywiście pełni tą funkcję policyjną względem nieuczciwych przedsiębiorców, względem nieuczciwych obywateli. Ale też powiedzmy sobie uczciwie, że jest pewien margines. Mamy do czynienia z pewnym marginesem społecznym ludzi, którzy są nieuczciwi, przedsiębiorców, którzy są nieuczciwi. Ale też jest, trzeba powiedzieć, wzrost świadomości, zwłaszcza wśród przedsiębiorców, jest ogromny. Pamiętajmy, że dzisiaj zachowania te proekologiczne, one nie tylko są zapewniane poprzez policję administracyjną, ale też na przykład poprzez politykę ESG, Environment Social Governance, która zmusza trochę naszych przedsiębiorców do myślenia o ekologii, po to, żeby mieli lepsze finansowanie, po to, żeby mieli lepsze warunki funkcjonowania, po to, żeby mogli się ubiegać o lepsze kontrakty. I przedsiębiorcy są tego świadomi. I tutaj zmiany w prawie, zmiany regulacyjne następują od stycznia, będą jeszcze dalsze. I to jest bardzo dobry kierunek. Oczywiście mamy do czynienia z jakimś, mówię, marginesem, wręcz podejrzewam czasami ze zorganizowaną przestępczością, bo to są ogromne pieniądze i ogromne interesy.
Mamy za sobą lata inwestycji w sieci kanalizacyjnej, jakby nie było, instalacji oczyszczania ścieków. Czy można powiedzieć, panie prezesie, że w tym temacie możemy spokojnie spać, odcinać spokojnie kupony, czy też jest jeszcze coś do zrobienia?
Mamy jeszcze bardzo dużo do zrobienia, moim zdaniem. W naszym województwie funkcjonuje około ponad 30 jednostek oczyszczania ścieków, które wymagają modernizacji. I to powiedzmy sobie tak, wymagają modernizacji przemyślanej, zaplanowanej wedle potrzeb, zmieniających się potrzeb społecznych. COVID sporo zmienił w naszym, można powiedzieć, układzie takim społeczno-urbanistycznym, bo ludzie zaczęli migrować z miast na przykład do mniejszych miejscowości, co jest bardzo cennym zjawiskiem. Pracują zdalnie, chcą mieszkać w pięknym otoczeniu przyrody. W związku z powyższym budują dom, tak jak to się mówi, dom na wsi. Chociaż czasami te miejscowości absolutnie już wsi nie przypominają. To są raczej, można powiedzieć, takie miasteczka wręcz w stylu amerykańskim. Przepiękne. No i tam się pojawiają potrzeby też w zakresie gospodarki ściekowej. Gminy na to reagują, natomiast to nie jest wcale proste, bo trzeba zaplanować, trzeba obserwować, co się dzieje w danej gminie, widzieć, gdzie wydziela się działki, gdzie planuje się kolejne inwestycje. To jest pierwsza kwestia. A druga sprawa, podejmować dość trudne decyzje. Czy modernizować istniejące instalacje, czy też być może budować kolektory i zbierać ścieki z jakiegoś terenu i rozbudowywać istniejące instalacje. Taką decyzję ostatnio podjęła gmina Czarne, likwidując oczyszczalnię ścieków w Wyczechach. Wyczechy zostaną przyłączone do większej instalacji w Czarnym, a ta z kolei zostanie zmodernizowana. To jest problem myślenia strategicznego. Potrzebujemy tego planowania strategicznego. Potrzebujemy niewątpliwie w gminach analityki, to pogłębionej analityki w tym kierunku. I chcemy, rozmawiamy już zresztą do dłuższego czasu z włodarzami różnych miejscowości, różnych gmin, żeby właśnie tego typu myślenie przyjąć.
Jest jeszcze sporo do zrobienia. Jakie wyzwania stoją przed gospodarką ściekową w najbliższych latach?
No, pierwsze na pewno to jest to, o czym wspomniałem, czyli planowanie. Ale drugie wyzwanie, być może jeszcze bardziej istotne, to jest podejście, właściwe podejście do gospodarki ściekowej od strony korzyści. No bo okazuje się, że też ścieki nie tylko są problemem, nie tylko są odpadem, ale mogą na przykład stanowić bardzo dobry wsad w produkcji biogazu. I już takie instalacje zaczynają funkcjonować, już zaczynają istnieć. I to niewątpliwie jest coś, co nam pomoże, będzie wspierało cały system energetyczny. Oprócz tego wielu gestorów tych instalacji zaczyna inwestować w instalacje odzysku ciepła, no bo ta woda, która trafia do ścieków, ma inną temperaturę, ma wyższą temperaturę niż ta, którą mamy w wodociągach. Więc można z niej jeszcze odzyskiwać ciepło. Jest naprawdę szereg różnych możliwości technicznych w tej chwili dostępnych, z których warto skorzystać i w tym planowaniu gospodarki ściekowej uwzględnić.
To już tak na koniec naszej rozmowy, panie prezesie, co Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku ma do zaoferowania w tym temacie?
No, oprócz finansowania, które tu uchylę rąbka tajemnicy, pracujemy nad nowym naborem, który będzie nazywał się Szlamnik. To jest od nazwy ptaka. Mamy tutaj już dość szeroką plejadę takich ptaszków w naszym portfolio. Oprócz tego oferujemy również wiedzę ekspercką, bo bardzo często włodarze, którzy do nas przychodzą, też inwestorzy, którzy do nas przychodzą, mają szereg różnych pytań. My chętnie na nie odpowiadamy, także zapraszamy na wczesnym etapie planowania inwestycji. Z przyjemnością odpowiemy i pomożemy odpowiedzieć na różne pytania.
Jeszcze raz, jak to było? Szlamnik?
Szlamnik.
Mhm. Mi się skojarzy <laughs> świeżop. <laughs> Jeszcze. To może co to?
A co to?
Brodziec, szlamnik, świeżop.
Świeżo.
Świeżop.
I Szymon Gajda, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku był naszym gościem.
Tak jest.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.
Bardzo dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy.
Radio Kaszëbë.
Kaszëbë. Jesmë dlô waji.